Siemanko, witam, a w dzisiejszym odcinku ja jestem Sylveonik. Dziś aktualizacja oprogramowania. O Jezus, wyłączyłem telefon, teraz wszystkie powiadomienia mi wyskoczyły, bo się rozładował kompletnie. Dobra, dziś Pokemon Go, coś się zaczyna ruszać w Pokemon Go. Omawiamy eventy, zapomniałem, jak on się nazywa. Może tutaj w daily będzie napisane, sprawdźmy to. Tak, Luminous Legends X, trochę mamy już tutaj nagród, więc je sobie odbierzemy i później jeszcze nam wszystko powiem, ale przed tym zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, tego nie robicie na moim kanale, ponieważ za wszystkie łapki w górę i subskrypcje ja Wam bardzo dziękuję, ponieważ tak rozwijacie kanał i do większej ilości osób takie informacje przychodzą. I zapraszam dzisiaj na streama, na rajdy również z Xerneasa. Chyba zrobię tego streama, nie obiecuję, ale raczej zrobię. Zawsze streamy o 18 na YouTubie, więc zapraszam. No i tak, spójrzcie, co mamy nowego. Mamy Swirlixa. Swirlix, nowy Pokémon z generacji Kalos, czyli z szóstej generacji. Nowym Pokémonem jeszcze jest Spritzee, którego tutaj też mamy. Jeszcze trochę i Adventure Together to Evolve. Oraz nowy Pokémon to Gumi, ale nie mam go. No. Mi ciężej go dostać, więc dziś na streamie może się uda. Oraz fajne Pokémony się respią na dziko, jak Pokémony typu oczywiście wróżkowego, który bardziej znany jako baśniowy, więc baśniowego oraz smoczego. Jak tutaj widzicie Dratini, Dragonaira, które złapałem na dziko, nie ewoluowałem, a zaraz petarda. Muszę znaleźć tą petardę. Petardo, gdzie jesteś? No petardo, dobra, mamy. Dragonite. Wczoraj pierwszy raz od historii, jak grałem w Pokemon Go, pojawił mi się Dragonite na dziko, w domu, w dodatku. Pierwszy raz jak grałem w Pokemon Go, widziałem Dragonite'a na dziko. Niesamowite, jak po ilu latach gry dopiero co spotkałem Dragonite'a. Więc superem to jakiś najlepszy Dragonite nie jest. I mamy jeszcze Xerneasa na rajdach. Ja złapałem mojego najlepszego takiego. Szukam lepszego dalej, więc nie bijcie. Spoko on wygląda, jest kolorowy i ja go uwielbiam, ale spójrzcie, że jak z niego wyjdziecie, on jest cały niebieski. Nie wiem, dlaczego tak jest. Jak wiecie, napiszcie w komentarzu. I my też tutaj sobie questy zrobiliśmy. Zrobię jeszcze odcinek z dworu z tego eventu, bo jest co grać. I tutaj dalej nic się tutaj mi nie różni. I możecie platynę teraz moczu wbić, więc polecam grać na tym evencie, bo bardzo się rozruszyło teraz te Pokemon Go i teraz najlepszy moment do grania, myślę, od dawna. Więc teraz idę Wam opowiedzieć o tym evencie trochę, co nie? Więc mamy tutaj parę dużo infografik. Więc tak, mamy tutaj oczywiście infografikę z Ligdaku, że balony powiększyły swoje spawny i tutaj macie dokładne godziny wypisane obok mnie, o których te balony się pojawiają teraz. Dalej mamy, że w środę, czyli dziś o 18, co nie? O 18 chyba, Xerneas będzie miał Raid Houra, bo zawsze w środę jest Raid Hour i dziś będzie Xerneas, bo dziś jest środa oczywiście. No więc jak wiecie, że będzie Raid Hour, czyli wszędzie na rajdach pojawi się Xerneas na gymach, to chyba kontry by się przydały. Kontrę ja już dawno mówiłem, ale teraz mamy infografikę z Dig Ducka. A z Dig Ducka według mnie infografiki są najważniejsze, więc tak, mamy tutaj Mega Gengara, tylko ataki musi mieć albo Shadow Claw'a na faście, albo Lick. I musi mieć na charge'u Sludge Bomba, bo takie Pokemony jak chyba trujące oraz stalowe są najlepsze na niego, więc oczywiście Pokemony stalowe i trujące są na niego najlepsze, więc polecam. Więc tak, najlepsze 6 kontry, nie mamy tutaj Shadow ani nic w tym stylu. To tak, Mega Gengar z atakami, które powiedziałem, Metagross z Meteor Mashem, który jest atakiem z Community Day'a, ale raczej powinniście przynajmniej jednego mieć, chyba że gracie od niedawna, to słabo. Dialga, oczywiście z atakami tutaj stalowymi, zapominam nazw, wybaczcie mi. Genesect z atakami stalowymi, Excadrill z atakami stalowymi i Roserade z atakami typu trującego. I to są najlepsze kontry na niego, więc polecam tego Xerneasa zbijać, bo myślę, że on jest teraz jednym z najlepszych baśniowych Pokemonów w grze. Opłaca się. Póki co się opłaca, myślę, bo nie mamy jakichś bardzo dobrych baśniowych Pokemonów. Dalej mamy tutaj taką infografikę z Dig Ducka i tutaj w skrócie jest ten event opowiedziany oraz te Dragonite'y. O właśnie, jak łapałem tego Dragonite'a na dziko, to Draco Meteora miał, więc ciekawe, teraz wiecie, jak Salamence znajdziecie na dziko, może mieć Outrage'a. Więc tak, tutaj widzicie oczywiście wszystkie tutaj te eventy. W 7-kilometrowych jajkach pojawia się Cleffa, Igglybuff, Azurill, Gible, Spritzee, Swirlix i będzie odcinek z wykluwania jajek, bo nigdy takiego nie robiłem, a teraz warto. Dalej na dziko Clefairy, Dratini, Dragonair, Snubbull, Ralts, Bagon, Cottonee, Spritzee, Swirlix, Goomy. Więc fajnie. Nowy itemek to Rainy Lure Module i jeszcze ja go przynajmniej nie mam, nie wiem, jak go zdobyć. I dalej będzie challenge, który będzie się kończył 9 maja, ale właśnie nie wiem, kiedy on się zaczął, bo ja go nie widziałem jeszcze, żeby być. Trzeba złapać 500 milionów Fairy Type Pokémon, to jest event na cały świat, więc nie, że musicie sami tyle złapać, bo to jest niemożliwe. I nagrody za to będą 3 razy Catch XP, czyli za złapanie 3 razy X, Shiny Galariańska Ponyta, warto, i Pancham Pokémon Go, więc myślę, że kozacko. I one będą, te nagrody od 11 do 17, jak nam się uda. I teraz są nowe questy. I w questach za złapanie 5 Pokémonów baśniowych mamy albo Marilla, albo Snubbulla, albo Cottonee. Snubbull i Marill mogą być shiny, Cottonee niestety nie może być. Za złapanie 15 Pokémonów baśniowych mamy galariańską Ponytę i póki co być shiny ona nie może. Użyj 7 malinek do złapania Pokemona mamy albo Swirlixa, albo Spritzee.
Za AR Mapping mamy galeriańską Ponitę, dalej nie może być shiny. I za złapanie 10 Pokemonów baśniowych mamy albo Spritzee, albo Swirlixa. Za złapanie 10 Pokemonów smoczych mamy Gibla, który może być shiny. Za wygrane dwóch rajdów mamy Gibla, który też może być shiny. I tutaj na dole macie rozpisane setki i te gorsze CP. Więc wszystko tutaj mamy. Na rajdach pojawiają się takie Pokemony. Z ciekawszych z pierwszych myślę, że galariańska Ponita, jak będzie dostępna jako shiny. W trójkach oczywiście według mnie to Flygon. Na mega wszystko jest ciekawe. I na piątkach no jest jedynie Xerneas i fajnie, że jest ten Xerneas. I teraz mamy tego questa dziennego, co nie? Teraz wam go omówię. Wyślij 5 znajomych do... Wyślij 5 znajomych do giftu. Wyślij 5 giftów do znajomych, mamy Jigglypuffa. Pokonaj 3 Rocket Groundsów, mamy tutaj Bagona. Złap 7 Pokemonów baśniowych, mamy tutaj Clefairy. Nagrody za te wszystkie wykonane są obok. Wbij 7 serduszek z twoim buddy, czyli musicie zrobić z nim na przykład, że go poczochrać, dać mu malinkę, zakręcić Pokestopa, na którym nie kręciliście, zawalczyć z nim, no wiecie, takie rzeczy. Macie 10 malinek, Purify 3 Shadow Pokémon, no to już to samo mówi za siebie, co nie? No to macie Dratini. Macie tutaj jeszcze 15 Pokémonów baśniowych, trzeba złapać, za to jest Marill. I nagrody to jest 2000 expa oraz Team Rocket Radar. Zbij Arlo, Cliffa i Sierrę. Nagrody za to są takie mech, ale dalsze nagrody mamy tutaj do Giovanniego. Super Rocket Radar. I chyba Moltres teraz jest. Znajdź bossa, czyli znajdź Giovanniego, zawalcz z Giovannim, zabij Giovanniego, czyli pokonaj go. Mamy za to jednego Incensa i Moltresa Shadow, chyba że wam się nie uda go złapać. Nie czy tak jest, że nie uda się go złapać. Jak nie dorzucicie, to ten Moltres ucieka? Tych questów jest dużo, dalej się jeszcze ciągną. Na piątym etapie ewoluują 3 Pokemony typu baśniowego. Mamy Sinostone'a, użyj Incensa, mamy Mawile'a, złap 20 Pokemonów baśniowych, mamy Spritzee. Nagrody za to dużo expa, 10 pineappów. Zrób 10 Great Throwów, czyli z 10 razy rzućcie na Pokemonom kulką Greata. Mamy tutaj Swirlixa, ale może to być też Excellent, ale nie może być Nice. Użyj 15 jagódek do złapania Pokemona, mamy Cottonee. Złap 7 różnych Pokemonów typu baśniowego, mamy Azumarilla. I za to jest 6000 expa oraz 15 Ultra Boli. Zrób 5 Field Research Task, czyli te zadania z Pokestopów. Mamy za to 25 Pokeboli. Wygraj jednego rajda, mamy za to Gibla. I złap 50 Pokemonów baśniowych. Mamy za to Clefable. I nagrodą jest 5000 Stardusta oraz Rainy Lure Module. Teraz coś ekscytującego. Mi się wydaje osobiście, że to nie jest, że Marill będzie w paczkach, Tylko to jest jak mieliśmy Research Day na przykład z galariańskim. Z alolańskim miałem, albo coś tam jeszcze było. Na Drifluna na przykład też było. Myślę, że będzie Marill Research Day, choć oczywiście on może być w paczkach, ale raczej to jest właśnie to, co mówię. Czyli większe szanse na Shiny Marilla, więc kozak, bo uwielbiam Shiny Azumarilla. I to będzie od 9 maja, od 8 AM do 10 PM, czyli macie tutaj po polsku podczas montażu napisane, do której, do której. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie, to tyle z informacji. Widzimy się dzisiaj na streamku lub jutro na odcinku. Żegnam się z Wami, pa pa!